W ostatnich latach jesteśmy świadkami bardzo dużych zmian technologicznych na rynku domów maklerskich, w branży maklerskiej. Zmiany te odbywają się zarówno po stronie klientów, jak i po stronie domów maklerskich. Z najciekawszych rzeczy warto wspomnieć, że coraz więcej handlu przenosi się na aplikacje mobilne. W XTB w 2020 roku ponad 40% całego handlu odbywało się przez telefony komórkowe, a wśród nowych klientów jest to prawie 50%. Równolegle rozwiązania stosowane po stronie domów maklerskich są to również bardzo zaawansowane technologicznie rozwiązania. Klient na co dzień nie musi ich doświadczyć, natomiast są to rozwiązania, które bardzo pomagają w podejmowaniu decyzji codziennych decyzji domom maklerskim, takich jak marketing, sprzedaż, afiliacja. Jesteśmy na co dzień świadkiem migracji handlu w kierunku handlu łatwego, prostego i przyjemnego. To samo dzieje się z onboardingiem klientów, czyli zakładaniem nowych rachunków przez klientów, z ich weryfikacją, z procesami AML-owymi. Oczywiście do tych aspektów należy też dodać aspekt regulacyjny, na który Komisja Nadzoru Finansowego też bardzo mocno patrzy. W zeszłym roku w styczniu otrzymaliśmy wytyczne dotyczące rozwiązań chmurowych, które jako pierwsze w Unii Europejskiej lub jedne z pierwszych w Unii Europejskiej dosyć mocno precyzują, jak powinna wyglądać współpraca firm inwestycyjnych z prowajderami rozwiązań chmurowych. Są to, tak jak powiedziałem, bardzo precyzyjne definicje, które poniekąd też pomagają domom maklerskim zobaczyć, jak złożone to rozwiązania są po stronie prowajderów, ale też niestety są to rozwiązania bardzo wymagające, które wymagają od domów maklerskich zacieśnienia współpracy z prowajderami. No a na koniec dnia to oczywiście wszystko, celem wszystkiego jest bezpieczeństwo klienta, zwiększenie bezpieczeństwa klienta, jego danych osobowych w świetle RODO. Czy firmy, czy domy maklerskie powinny stawać się spółkami technologicznymi? Wydaje mi się, że jest to trudno powiedzieć, ponieważ technologia IT są to bardzo drogie, praktycznie w tym momencie są to najdroższe elementy pracy domu maklerskiego, więc po prostu niestety nie każdą instytucję na to stać i bardzo wiele razy trzeba tego typu działania outsourcować. Natomiast jeżeli ktoś jest w stanie to zrobić, to zdecydowanie lepiej mieć tego typu rozwiązania po swojej stronie, niż korzystać z firm zewnętrznych. Są to sprawy na tyle ważne i aktualne, że będą one jednym z tematów paneli podczas nadchodzącej konferencji Izby Domów Maklerskich.